Hejka wszystkim! Tutaj! W dzisiejszym odcinku przyszła kolej na troszeczkę bardziej horrorową mapę. No oczywiście w Robloxie. Z tego co widziałam po opisie, w sensie po tytule tej mapy, to będziemy uciekać od naszego złego crusha. Dziewczyna na zdjęciu jest serio creepy, więc mam nadzieję, że to nie ona będzie nas goniła, tylko ktoś inny. Ale jeżeli jesteście tak samo ciekawi tej mapy jak ja, to dajecie. No dobra, no i zaczyna się nasza historia. I ucieczka od naszego złego crusha. Ciekawa jestem. Patrzcie, ja tutaj mam kwiatki w rączce. Jaka ja romantyczna jestem. Okej, i z tego, co mi się wydaje, to oni mają teraz jakiś bal. No i ja po nią przyszłam, dobra. Halo? Okej. I co się wydarzy? Oczywiście creepy drzwi nam się otworzą. Wchodzimy do środka i co tu będzie? Wszędzie ciemno i creepy ten telewizor. Okej, i się sami zastanawiamy, czy tu powinniśmy być. W ogóle ta mapa, nie wiem, czy widzicie, jest taka wąska. Nie wiem czemu. Ej! Ona nas wygania, a my biegniemy dalej. Ja bym przez okno już przeskakiwała, uciekała, jakby taka straszna dziewczyna. I co to tutaj w ogóle jakieś kluczyki mamy do zebrania? Gdzie ja jestem? Jak duży jest ten dom? I ona oszalała. I musimy stąd uciec. Dobra, i trzeba przeszukać tutaj ten hall. Okej. No powiem wam, że muzyczka jest klimatyczna, taka straszna. Aha, tutaj nic nie ma. Ej, tu jest za cicho, nie? Tu... Okej. Myślałam, że już będzie nas goniła. O, patrzcie. Dobra, mamy jakiś pierwszy kluczyk. I co nam to daje? O, tu możemy na dół zejść. Faktycznie ten dom jest olbrzymi. O, drugi klucz. A żeby wyjść, trzeba mieć trzy klucze. Dobra, to czyli ja gdzieś przegapiłam. Napiszcie mi w komentarzu w tym momencie, gdzie jest trzeci klucz, który ja przegapiłam. Tu na dole był jeden, tutaj był drugi. Patrzcie, i napisaliście mi już w komentarzu, ja od razu znalazłam.
Jezu, jak ja się jej wystraszyłam. Ja myślałam, że to ta creepy dziewczyna nas goni. Matko boska, w ogóle ona miała ten basicowy strój, taki jak ja na początku Robloxa miałam. Kto pamięta jeszcze ten basicowy strój, pisze mi w komentarzu, pamiętam. Ale nie piszemy w komentarzu, o co chodzi. Niech każdy się zastanawia, czemu piszecie pamiętam w komentarzu. No i dobra, mamy checkpointa i mamy zasadzki. One zazwyczaj nie są straszne. Dobra, i że to musi być zapewne jej, Boże, nie spiżarnia, piwnica. Okej, i trzeba po prostu unikać tych pułapek. Tutaj się coś dymi. A zazwyczaj jak się tutaj dymi... O, patrzcie, ej, tu się światełka zmieniają na zielono. Widzicie? Te światełka nam pokazują, kiedy będzie to strzelało, a kiedy nie. Uuu. Ej, a mogę to zakręcić? Nie. Dobra, szybko, póki mamy okazję. I mamy standardowo po rurach. Okej, i teraz... Ej, to nie jest już po rurach, to są jakieś wielkie rurasty. Ej, trzeba naprawić zasilanie? Jak mam to? Tego wcześniej nie widziałam. Dobra, no to mogę sobie skoczyć. I tutaj, ej, ale to mnie prąd nie kopnie. I czemu ja w ogóle dalej mam te kwiatki? Skoro wiemy już, że randka nam się nie udała. Co tak długo naprawiamy? Ej, no dobra, okej. Ja mam nadzieję tylko, że my się znamy na tego typu rzeczach, bo nie wolno dotykać takich iskrzących rzeczy, bo nas może prąd porazić. Będzie problem. Dobra. Okej. I chyba nasza winda już zadziałała. Dobra, i wracamy do niej. Otwieramy i ja coś czuję, że to nie będzie dobry pomysł. Czemu tu jacyś ludzie stoją? Ej, czy to są postaci z tej gry? W sensie to tak miało... Boże, wystraszyłam się. Nie! To będzie wielki labirynt i ona będzie mnie goniła jak nic. O Boże, o Boże, o Boże, strasznaś! Dlaczego? Ta muzyka jest chyba jeszcze straszniejsza niż ona. Exit! Ej, udało mi się! Jak ja dobrze to zrobiłam! Pierwszy raz mi się tak udało super przeskoczyć, uciec. Dobra! Znowu po rurach. Tu jest ich wyjątkowo dużo. Oj, oj, oj. A se wbiegłam, się zdziwiłam. Ojoj! Tu są jeszcze takie jakieś dziwne. Dobra, okej. No i mamy przycisk, który zabiera nas do gry, ale te piły są tam głośne. Ciszej bądźcie! Ja tu grać próbuję. <laughs> Jak mi od stołu stópki tylko widać. Czekajcie, jeszcze raz, jeszcze raz. No nie, i się teraz zepsuło, już nie mogę. Dobra. Otwieramy jakieś znowu dziwne drzwi. Mamy znowu checkpoint. Stawiam, że tego dotknąć nie mogę. Dobra, ono, patrzcie! Ej, ale ta nasza dziewczyna to bogata jest, jak ona ma taką bibliotekę w domu.
Jakąś złą czaszkę jeszcze tam ma? Okej, i my sami do siebie w sumie mówimy, że to nie wygląda na dobre rozwiązanie, ale możemy już tylko wskoczyć. Co to jest za dom? To jest zamek. <gasps> To jest podziemie i patrzcie, ona tam jest. Ona tu jest! No i co teraz? I teraz w dół? Okej. Co? Jak to się tak dziwnie w ogóle... Okej, zabrało mi mowę przez chwilę. Co tutaj się poziom wody podnosi? Nie, chyba mi się coś wydawało. Co tam? Dobra, i teraz tu. Ja wam powiem tak, może i ona jest zła, ale ja jej zazdroszczę tak wielkiego domu. Okej, i teraz mamy znaleźć 5 tych takich kluczy. To chyba się tak nazywa. Okej. I one widzę, że tak świecą na żółto. Dobra, więc to nie będzie trudne, bo na każdej tej wysepce jest jeden. I coś czuję, że zaraz pożałuję moich słów i nagle się okaże to, że serio jest trudne. Dobra. I ostatni. No i ostatni widzę, że jest tu. No nie! Ale skoczyłam! Patrzcie i od nowa. Dobra! Na szybko, przyspieszenie teraz zrobię. Okej, mamy znowu 5. No i tutaj, i co? I tu trzeba naprawić znowu. A się to długo naprawia. I to pójdzie nam prądek tam chyba. O, tu jest czerwona lampka póki co. No i teraz jest Boże, zielono. Klaudia, jaka niebieska, co ty gadasz? Co to w ogóle za szlam tutaj leci? To przestanie? Dobra, okej. Tu jest bezpiecznie. Ej, ja słyszę, jak ona tu szepcze gdzieś, nie? Co to jest? To są jej ofiary! To są inni jej chłopacy, czy dziewczyni. Dziewczyni, Boże, dziewczyny. <laughs> No strasznie daleko, faktycznie. I co? Boże, tu nic nie widać. Ja się w ogóle odsuwam? Dobra, odsuwam się. Że mi ręce nie odpadają! O, dobra. Dziękuję, mamy kolejnego checkpointa. Teraz znowu mi się kojarzy z Poppy Playtime. Dobra, okej. I tutaj jest jakieś radioaktywne te beczki są. Co to tak iskrzy? To jest dźwięk, jakby gdzieś właśnie prądek dotykał wody. Nie no!
Co to było? Ej! Coś się zbugowało w grze, żeby mnie wystraszyć? O co tu chodzi? Nie, tu się nic nie pojawiło. Dobrze, że był checkpoint. Dobra. To trzeba tak szybko załatwiać. Okej. Okej. No i szybciutko, szybciutko. No i pięknie. No i co? Jesteśmy na 13. Czy ja mogę wziąć? Jak sobie zapłacę, to sobie mogę wziąć. A tutaj mogę wziąć nóż. Patrzcie, i on się w zombiaka zmienił. Boże! Szybko, no broń się! Czemu ja się nie bronię przed nim? Co to było? Beznadziejnie mi ta obrona idzie. Patrzcie. Wiecie co? Ja chyba szybciej przed nim ucieknę, niż go tu pokonam. O nie! Kolejny zombiak tam jest! To jest muzyczka jak w Harrym Potterze. Taka trochę. No nie. Okej. Dobra, zamknęło ich tam. Najważniejsze, że tego noża nie musiałam używać, bo to było beznadziejne. Gdzie ja w ogóle wyląduję? Zaraz w jakimś statku kosmicznym. Schowam ten nóż, bo to... Dobra, mogę iść. A, tu... No co? Co to miało być? Jeszcze się zawiesiłam po... Patrzcie, zawiesiłam się gdzieś za mapą. Widzicie to? Ej, dobra, zrobię restart. Nie wiem, tylko mi się takie rzeczy dzieją. Dobra, i to jest Squid Game takie widzę. Okej, stoimy. Biegniemy, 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 biegniemy. Stoimy, my się nie ruszamy. Nie! O, patrzcie, ale przynajmniej teraz jestem już w mapie normalnie. Dobra. Kto by pomyślał, że takie coś będzie dla mnie najtrudniejsze do przejścia. Dobra, ja patrzę tylko na stop i go. Bo ja chyba czasami troszeczkę za szybko ruszam. Jak ona tylko zaczyna się odwracać, ja ruszam niepotrzebnie. Jezu, jaka ty faktycznie jesteś creepy, dziewczyno. No i co? I tu? W serduszko wchodzimy. No i super, coś się wydarzyło tu.
Okej, i mamy zejść w dół? Akurat w dół nie powinno być trudne. Okej. W dół się zawsze łatwo spada, więc to akurat nie jest aż takie ciężkie. Dobra, jakoś poszło. Okej, i teraz jakieś pianino tutaj strasznie jest. Patrzcie, kolejny kluczyk. Jakie zakręcone schody. Uff, aż mnie zemdliła. Kolejny kluczyk. Ej, nie widzę. Tutaj chyba jest właśnie w pianinie. Kim on jest? No dobra, on sobie po prostu gra. A my mamy już 3 klucze, żeby wyjść.
Do you want to play hide and seek? I see.
Co to ma być? Co? Czemu ona jakaś taka jest? Kto to w ogóle jest? Zacznijmy od tego. Kto to jest? Napiszcie mi w komentarzu, kto to jest. Ja w ogóle nie kojarzę tej postaci, żeby... Okej. Ej, znowu ten speed więcej utrudnia niż pomaga, nie? No i co? Ej, strasznie długa jest ta mapa. O, kluczyk. Tu też jest kluczyk, dobra. A trzeba standardowo znaleźć 3 kluczyki. Dobra, i mamy trzeci. I co nam się otworzy? Czy my w końcu uciekniemy? Nie. O nie. O nie, o nie, o nie, o nie, o nie, o nie! O nie, i za każdym razem jak zginę, będzie mi ją pokazywało na nowo. Ja nie chcę na nią patrzeć, ja się jej boję. W prawo? W prawo? Nienawidzę labiryntów, a ta muzyka jest jeszcze gorsza. Ej, patrzcie! Ja przez chwilę widziałam jej głowę. Okej. Skąd ty się tu znalazłaś? To nóż mnie tutaj ciachnął, a nie... Oj, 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 źle, źle. Dobra, i mamy wyjście. Czy my już uciekliśmy z tego przerażającego domu? Mieszkanie rozwalone! No nie! Po policję dzwonić, ubezpieczalnię informować. Co to ma być tutaj za jakiś syf i bałagan w mieszkaniu? Czemu jest smutna muzyczka? Jakbyśmy my to zrobili, mieli mieć teraz poczucie winy. Fotel do góry nogami. Lampa zwalona. Co to ma być?
I tutaj mamy jakiś czas, nam coś tu odlicza. Pewnie za tyle się to otworzy. I czy to będzie walka finałowa z bossem? Dobra, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Dobra, mamy walkę finałową z bossem. Czemu bazuka... A, bo bazukę już jedną dostałam. Czemu ona jest za czołg przebrana? Halo? Czemu nie mogę strzelać normalnie? Serio? Jej dopiero 100 zabrałam? Ej, patrzcie, ale to tam nie trzeba w dół schodzić, wystarczy z góry strzelać. Serio, patrzcie, wystarczy stanąć w tym jednym miejscu i w nią po prostu strzelać. Napiszcie mi w komentarzu, czy wy też stawaliście w jednym miejscu i w nią strzelaliście, czy schodziliście tam na dół i walczyliście z nią tak zaciekle. I ostatni strzał. Do placu zabaw. Boże, do placu zabaw z tą bazuką. Dobra, chociaż ja ją schowam. Dobra, i przeszliśmy, uciekliśmy od naszego strasznego crasha. Pokonaliśmy naszego złego crasha. Była to ciekawa historia, nie można powiedzieć, że nie. Koniecznie napiszcie mi w komentarzu, co wy myślicie o tej mapie. Dla mnie momentami naprawdę była taka, że się wystraszyłam, podskoczyłam kilka razy. To wszystko, co miałam dla was w dzisiejszym odcinku. Ale nie przejmujcie się, bo na pewno będą kolejne. Tylko nie zapomnijcie zostawić przycisku subskrybuj, koniecznie z dzwoneczkiem, no i też dać bardzo dużo łapek w górę, żeby być ze wszystkim na bieżąco i żeby było więcej takich filmów na tym kanale. To jak? Widzimy się następnym razem. Pa!